Witajcie w pierwszym odcinku z serii Co nowego Update z wersji 1.8. Dzisiaj omówimy sobie nowości, na które napotkamy w wersji pre-release. Zapraszam. A więc wszystkie zmiany zaczniemy od menu głównego gry. Poza tym instalację wersji 1.8 pre-release pokażę wam pod koniec filmu. A więc w menu głównym gry na pierwszy rzut oka widzimy nowe tło, które rozmazuje się, co daje bardzo ładny efekt. Kolejne zmiany czekają nas w opcjach. Po włączeniu od razu naszym oczom ukazuje się FOV, czyli inaczej mówiąc oddalenie kamery. Wchodząc w Video Settings ujrzymy możliwość zmiany jasności naszej rozgrywki, co moim zdaniem jest bardzo przydatną sprawą. I ostatnią nową rzeczą są nowe przyciski w Controls, które postaram wam się później przedstawić. Kolejna nowość dotyczy gry wieloosobowej. Wchodząc w zakładkę multiplayer ujrzymy pustą listę serwerów i 7 przycisków. Pierwszy przycisk, którego możemy użyć, to Direct Connect, przez który możemy połączyć się bezpośrednio z serwerem, jeśli posiadamy jego IP. Kolejny przycisk to Add Server, za pomocą którego możliwe jest dodanie serwera do naszej listy i nazwanie go naszą nazwą. Od razu możemy się z nim połączyć za pomocą przycisku Join Server. Mamy też takie opcje jak Edit, dzięki któremu możemy zmienić na przykład nazwę serwera, który dodaliśmy do naszej listy, i Delete, dzięki któremu usuniemy serwer z naszej listy. Poza tym mamy też opcję Refresh, dzięki której odświeżymy naszą listę, i ostatni przycisk Cancel, dzięki któremu powrócimy do menu głównego gry. Ok, teraz poświęcimy się singlowi, a więc wchodząc w single player nic nowego nie rzuca nam się w oczy oprócz napisu survival mode przy naszych save'ach. Tworząc nowy świat możemy określić, czy chcemy grać na survival mode czy na creative mode, dzięki któremu otrzymamy dostęp do wszystkich bloków, możliwość latania i niszczenia wszystkich bloków, nawet bedrocka. Poza tym przy tworzeniu świata mamy też przycisk More World Option, gdzie między innymi możemy podać seeda, na którym ma być stworzona nasza mapa. Ok, zajmijmy się w pierwszej kolejności nowym trybem gry, czyli Creative Mode. Pierwsze, co rzuci nam się w oczy po stworzeniu mapy na Creative Mode, to to, że mamy kilka bloków i nieskończoną jej ilość. Po kliknięciu przycisku E możemy wybrać, który blok chcemy otrzymać. Poza tym posiadamy możliwość niszczenia wszystkich bloków pięścią. Poza tym możemy też latać, klikając dwa razy spację. Ok, przejdźmy teraz do Survival Mode. Postaram wam się opisać wszystkie większe zmiany, które widoczne są na pierwszy rzut oka. Pierwsze, co możemy ujrzeć, to liany zwisające z drzew. Niestety nie możemy się po nich wspinać, za to możemy je niszczyć. Kolejną zmianą jest nowy generator map, który dodaje nam olśniewające rzeki. Wchodząc do wody zauważymy drobiny, które dają nam bardzo fajny efekt podczas nurkowania. Poza tym generator map nie ominął też jaskiń, gdzie możemy znaleźć naprawdę ciekawe rzeczy. Dodam też dwie nowe rzeczy przy naszym pasku życia. Pasek na jedzenia i jest to ten drugi, to jest chyba pasek levelu, nie wiem jeszcze, bo nie ogarnąłem tego, ale prawdopodobnie mam rację.
Poza tym po uderzeniu owcy będzie ona od nas uciekała. Możemy biegać sprintem dwukrotnie klikając przycisk W i naciągać łuk. I ostatnią zmianą jest nowy mob Enderman, który goni nas, gdy na niego spojrzymy, wypada z niego perła, dzięki której gdy zbliżymy się bliżej do Endermana, nie będzie on nas atakował. Ok, teraz wam przedstawię, jak wgrać wersję 1.8, bo z tego, co widziałem w komentarzach, wiele osób miało z tym problem, a więc pierwsze, co robimy, to ściągamy plik, który jest w opisie. Jest to minecraft.jar. Następnie wchodzimy w start, wpisujemy procent appdata procent, wchodzimy w roaming, następnie wchodzimy w folder .minecraft, wchodzimy tutaj w folder bin i następnie przenosimy minecraft.jar, który ściągnęliśmy, do naszego folderu. Zapyta nas, czy przenieść ten plik i musimy potwierdzić, żeby jeszcze to zamienił. I w taki sposób właśnie staliśmy się posiadaczami beta 1.8. Od razu mówię, że nie jest to jeszcze stabilna wersja, więc wszystko może się zdarzyć, może to jeszcze nie działać. No i na koniec jeszcze powiem, że ja zdaję sobie sprawę, że nie omówiłem dzisiaj wszystkich zmian, które nastąpiły w becie 1.8, ale zrobię to w poniedziałek, gdy wyjdzie pełna już wersja i omówię wtedy te zmiany, które pominąłem, a jest ich kilka jeszcze, więc jeśli chcecie być na bieżąco, to klikajcie subskrybuj, a jeśli chcecie, żeby było więcej tego typu produkcji, klikajcie na dole łapki w górę. No i to byłoby na tyle. Do usłyszenia.